Spróbujemy i opowiemy Państwu, jak się gra w The Floor.
Mamy taki pomysł. Tak. Jest taki nowy teleturniej, który prowadzi Mikołaj Roznerski. Teleturniej, który pojawi się na antenie TVN 3 razy w tygodniu.
Oto i on.
Mikołaj jest zarządcą podłogi. Na tej podłodze znajdują się różnego rodzaju hasła.
Patrz, co masz.
Są też uczestnicy. No i teraz resztę musisz wytłumaczyć ty. Na czym polega ta zabawa?
Cześć, Jacuś?
Kochani, słuchajcie, to zrobimy teraz taką naszą małą mini podłogę.
Piękna pozycja.
Tak.
Dobrze? Jako że w naszym programie jest 100 uczestników i 100 kategorii, to was jest dzisiaj tutaj czwórka.
I jest 100 takich też kwadracików na podłodze, tak.
I 100 jest 100 takich, tak, 100 takich kwadratów i każda kategoria przypisana jest do uczestnika, który jest naprawdę mocny w tej kategorii.
Tak.
Stanęliście, myślę, że nieprzypadkowo, gdzieś tam rzuciliście sobie okiem.
Ja chciałem stanąć na kiełbasie, ale już mi zajął.
Też mnie kusiła, też mnie kusiła.
No to stoję na Stanach.
Ale Szymon stanął na kiełbasie, no to jakby wiadomo, że jest dobry w gotowaniu.
Okej.
Słuchajcie, kochani, a więc wygląda to w ten sposób, że normalnie losuję pierwszego uczestnika komputer. Tutaj nie mamy komputera, więc wylosuję ja, zrobię abracadabra, będę takim Rozner komputerem. A więc losuję pierwszego uczestnika. Pierwszy uczestnik staje tutaj ze mną, po czym wybiera swojego przeciwnika spośród kategorii, w której chciałby się zmierzyć.
Na pewno mnie nie wylosuje.
Gotowi do losowania?
Tak.
Dobrze.
Tak.
Robię abracadabra, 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 bum! Dorota!
<laughs> Tak czułem.
Zapraszam serdecznie. Dorota w kategorii kuchnia grecka. Dorota, spójrz teraz na pole gry i zastanów się nad tym, w której kategorii czujesz się mocna i w której kategorii chciałabyś...
Żadnej.
Jacek.
Show biznes.
Jacek, w takim razie w kategorii show biznes. Słuchajcie, za chwilę pojawią się zdjęcia i będziecie musieli odpowiedzieć na pytanie na ekranie, tak?
Na ekranie.
Będziecie musieli odpowiedzieć na pytanie, kto na tych zdjęciach się znajduje. Ponieważ...
Kto pierwszy, ten lepszy? Jak to wygląda?
Nie. Dorota, ty zaczynasz.
Tak?
Masz 3 sekundy na odgadnięcie.
Tak?
Jeżeli po 3 sekundach nie uda ci się odgadnąć, to kolej przechodzi na
To?
Moja szansa.
Jacka. Tak.
Rozumiem, dobrze.
Proszę.
Kochani, jako że nie mam maszyny, która liczy punkty, więc proszę was, liczycie punkty, dobra?
Szymon, licz, bo ty jesteś dobry.
Do 9.
Liczyłeś dzisiaj liczyłeś hot dogi dzisiaj.
Ten, kto ma więcej punktów, wygrywa w tej naszej małej podłodze.
Dobra.
Uwaga!
A ja mogę podpowiadać?
Może.
Mi, ale tylko mi.
Możesz, ale to tylko dzisiaj.
Ja jestem w drużynie Doroty, ej. Od zawsze.
Tylko dzisiaj. Dobrze, kochani.
Dobra.
A więc czas start.
Kim Kardashian. Nie.
Małgorzata Kożuchowska.
Dobrze. Moja dziewczyna. Znaczy Dorota w sensie.
Gratuluję ci, że to jest twoja dziewczyna.
Brawo!
Brawo.
Brawo, brawo.
Aha. Czyli coś wygrała już?
Nie, nie, gramy dalej.
Musiał. Michał Musiał.
Zobaczymy, czy komputer to uzna. Maciej musiał, ale nazwisko tak, drugi punkt,
Maciej. A. Przepraszam.
Nie,
tak.
Przepraszam, Musiałku.
za trudną konkurentkę tu mam w tej grze po prostu, nie mam szans.
Sarah James.
Nie, to nie jest Sarah James.
Alicia Keys.
Nie.
Beyoncé.
Nie.
Bożena Dykiel.
To jest prawdopodobne, ale niemożliwe. Nie wiem.
Przechodzi następne zdjęcie. Nie wiesz, zaraz czas się skończy.
Moim zdaniem to jest Beyoncé.
A jednak
Beyoncé, tak.
A, w
Beyoncé.
I teraz kolej przejmuje.
młodości. Panie.
Elo.
Nieprzerobiona była jeszcze. To nie poznałam.
Teraz kolej przejmuje Jacek.
Ale ja poznałem.
Moja kolej.
Tak jest.
No.
No wiesz co, po prostu <laughs> uważam, że to jest delikatnie nierówna rozgrywka.
Wydaje mi się, że to chyba jest, moim zdaniem to jest Nina Terentiew.
Natalie Portman.
No niestety, ja spasuję, nie mam bladego pojęcia.
No dobrze. Teraz zobaczymy. Jeszcze możesz się zastanowić. Jeszcze masz Jennifer Aniston.
Jennifer
Na końcu
Dobrze.
Aniston, wow.
języka to miałem, no te oczy.
Kolej Doroty.
Jak tu wygrać? No, a to moim zdaniem jest...
To jest Dorota Gardias.
No co ty, to jest Fagata. Nie oglądasz OnlyFansa?
Akurat nie.
Ja też nie, ale mi koledzy mówią.
Morticia Addams, jak nic.
No ale Dorota... Adele, no, powiedzmy.
O nie, to Adele.
Powiedzmy, że była to Dorota Gardias.
Ale szczeliłem.
I teraz już jest ostatnie zdjęcie prawdopodobnie.
Błagam, oby nie niemowlak.
No i ostatnie zdjęcie moi mili nie ma.
Koniec, tak? W naszej małej podłodze są takie zasady
Gratulacje.
Fajnie.
i wygrała Dorota.
Podoba mi się ta zabawa.
Jacku, wróć do swoich obowiązków.
Jacek, miałeś gorzej.
Do swoich obowiązków.
Dobrze, bardzo ci dziękuję.
Miałeś gorzej.
Wróć do swojego pokoju.
Tak?
Naprawdę.
Tak.
Dorota, teraz zasada jest prosta.
Niesprawiedliwie. Tak?
Spójrz na swój nowy kawałek podłogi. Zyskujesz kategorię show biznes i twoje pole powiększa się o drugi kwadrat, czyli jesteś bliżej do finału, bardziej bliżej do finału niż chłopaki.
Rozumiem. Przejęłam to.
Tak, przejęłaś to.
Dobra, i co dalej jest?
I teraz tak, możesz grać dalej, albo wrócić na swój piękny kawałek
Tak?
Wracaj.
podłogi i przeczekać, aż znowu komputer cię wylosuje.
Przeczekam, bo Marcin aż przebiera nóżkami.
Nie, bo po prostu mi się chce siku, dlatego
To przepraszam, to nie wiedziałam.
tak się bujam.
W takim razie maszyna losująca losuje, losuje, losuje.
A do przerwy daleko.
Rozner maszyna wylosowała Marcina.
Tak.
Zapraszam Marcina do pulpitu.
O nie, skąd wiedziałem?
Brawo.
Cześć.
Cześć. Słuchaj, Marcin, to jest nasza mała podłoga z tobą wielkim w roli głównej.
Tak. Tak. A teraz mam sobie wybrać przeciwnika?
Tak, teraz w której kategorii czujesz się mocny?
W kategorii kiełbasa się czuję średnio mocny. Może Stany Zjednoczone.
Nie możesz, bo to jest twoja kategoria.
Aha, okej. To, a nie wiem, show biznes.
Show biznes już tej kategorii nie ma. Została kategoria kuchnia grecka.
No nie. To mam do wyboru kuchnię grecką i kiełbasę? Jezus Maria. No dobra, niech będzie kiełbasa. To przynajmniej coś pamiętam z dzieciństwa.
Okej, zapraszam, Szymon.
Szymonku, trzymaj się!
Dzień dobry.
Ale on się zna na kiełbasie. On ma budkę z kiełbasą w Sopocie. To jak ja mam z nim wygrać?
Dobra, chłopaki, macie 3 sekundy na powiedzenie, co znajduje się na zdjęciu.
No.
Zobaczycie kiełbasy. Czas start.
Chorizo.
Podwawelska!
Chorizo.
Chorizo.
1.
Weź. Ty, a możesz tyłem oglądać? Weź tak stań. Patrz się na mnie. To będzie ci łatwiej.
Niech tak będzie.
No. Mortadela!
1, 1.
Ha!
Brawo!
Kto jest waszym tatą?
Szymon.
Salami. Salami było.
Dobrze.
Ja powiedziałem tylko niewyraźnie.
No to tak dlatego kolej Szymona.
Biała kiełbasa.
Wojtek.
Dobrze, równowaga.
Wyrównany pojedynek.
Polska kiełbasa.
Swojska.
Mi to wygląda na śląską.
Wyborcza.
Wyborcza.
A, czyli brak punktu.
Koniec.
Jak to już?
A, remis.
Tak, panowie, no tak, bo to jest niestety to jest nasza mini podłoga. Panowie, nie remis, tylko jedna osoba jest wygrana.
Jak?
Jak zwykle.
Remis czy nie remis?
Dorotka wygrała pewnie.
Remis był.
Dorota wygrała ten teleturniej w takim razie.
No ale my też mieliśmy z tego, mieliśmy mnóstwo radości.
Panowie, bo jest podłoga tak mała. Bardzo wam dziękuję.
Mogliśmy skrzyżować kiełbasy z Szymonem.
Bardzo cię
Tak,
Dziękuję.
zapraszamy na nasze kanapy, bo jeszcze
jasne, oczywiście.
Dziękuję
Dziękuję bardzo.
opowiemy o teleturnieju więcej.
bardzo.
Kiedy zaczynasz?
Dziękuję bardzo.
Mikołaj, kiedy zaczynamy?
Najdrożsi widzowie, zaczynamy już dzisiaj o 20:55 w telewizji TVN. Szykują się gorące emocje. I tak od dzisiaj przez całe 4 tygodnie o 20:55 w TVN The Floor.
A powiedz,
Raz tygodniowo?
Nie, 3 razy w tygodniu, czyli dziś, tak, wtorek, środa, czwartek o 20:55 i tak przez 4 tygodnie.
patrz jak się nauczył i teraz będzie to powtarzał jak Katarynka. A powiedz teraz, a kim są uczestnicy?
W ogóle chciałem powiedzieć, że mamy niesamowitych uczestników, bo to są ludzie różnego przekroju, z różnych środowisk, z różnych grup zawodowych, bardzo otwarci. Myślę, że to oni zrobili ten teleturniej tak naprawdę w takim podbijaniu emocji, w takiej empatii do siebie. Nie wiem, jak zakolegowali się.
Zakolegowali się czy rywalizowali?
Zakolegowali się, ale tak naprawdę rywalizowali już przy tym pulpicie, bo tam się nie dało nie rywalizować. Tam po prostu była walka o życie tak naprawdę w tym teleturnieju.
A zabawa też była, tak jak u nas?
Zabawa, no myśmy pokazali skróconą wersję podłogi trochę na innych zasadach, a tak naprawdę to, co się tam dzieje, no to z tego, co zauważyłem, to empatia tych ludzi wobec siebie była tak ogromna, że oni po prostu płakali przy tym pulpicie, jak jedna osoba przegrała.
U nas nie było.
Płakali, że po prostu, że ta jedna osoba odpada. Także tak się bardzo ze sobą zżyli przez te 4 dni, będąc w Holandii.
A jest szansa w tym programie, żeby oprócz zgadywanek i tej walki na śmierć i życie poznać bliżej uczestników? Trochę ich podpytujesz o ich prywatne zajęcia i tak dalej?
Tak, tak. <clears throat> To jest moją rolą, żeby w jakiś sposób modelować ten teleturniej, żeby po prostu to nie chodzi tylko o to, żeby odgadywać te pojęcia, ale o to, żeby była też super zabawa i w jakiś sposób, żeby się dowiedzieć czegoś o tych uczestnikach i też dowiedzieć się, jaką oni mają strategię, bo oni tam przychodzą z odpowiednią strategią i na przykład na początku, w pierwszym odcinku te kategorie wydają się stosunkowo łatwe i oni bardzo ostrożnie grali nawet przy tych prostych kategoriach, z tego względu, żeby zachowawczo zobaczyć, na co stać ich przeciwników, prawda? Czyli który z tych przeciwników jest lepszy w jakiej kategorii, żeby móc później po prostu podjąć walkę w dalszych odcinkach.
A ty czego się o sobie dowiedziałeś w tym teleturnieju?
Właśnie, i czy dobrze się czujesz w tej roli?
<laughs> Ja się dowiedziałem o sobie tego, że potrafię słuchać ucha jednocześnie i mówić, <laughs> także gratuluję wam bardzo.
Duża umiejętność.
Tak, potrafię Przygotować się w ciągu 2 minut w czasie przerwy do scenariusza, który mam jakby powiedzieć podczas openingów i tak dalej, i tak dalej.
No bo to zupełnie inna rola niż bycie aktorem, prawda? Tutaj jednak w trochę innej materii robiłeś, takiej bardziej, nazwijmy to, mistrza ceremonii, konferencjera.
Ale podoba ci się to?
<laughs> No powiem wam, że
Czy wolisz aktorstwo, czy wolisz bycie kimś takim jak my?
było to moje pierwsze doświadczenie. Traktuję to jako przygodę. Widziałem drugi odcinek. Nie potrafię siebie ocenić, ponieważ nie lubię siebie oglądać. Ale myślę, że wszyscy ci uczestnicy tam, cała ekipa holenderska, ekipa Rockstara, ekipa TVN-u, wszyscy zrobiliśmy co w naszej mocy, żeby ten teleturniej naprawdę dopiąć na wysokim poziomie i żeby on też się tak podobał, jak się podoba na całym świecie. Jak ja się w tym czuję? Przyznam szczerze, że to był kawał ciężkiej roboty dla mnie, jako że jestem człowiekiem, który nie lubi stać za bardzo i nie lubi też...
A tu stałeś non-stop.
Tak, ja stałem przez 12 godzin non-stop i nie lubi też czytać Awista, znaczy nie umie, nie potrafi czytać Awista, a czasem trzeba było coś przeczytać Awista, więc ze wszystkim tym musiałem się zmierzyć. I się zmierzyłem i wróciłem o bogatszy o takie doświadczenie.
Super.
Mam nadzieję, że teleturniej się przyjmie w naszym kraju, że będziemy robić dalej po prostu.
Tak jest.
Tego ci życzymy. A państwu wygranych, państwu, którzy wzięli udział w teleturnieju, zapraszamy dzisiaj już.
Tak, ja przepraszam, że tak szybko mówiłem, ale miałem tylko 9,5 minuty. Ja chciałem przekazać wszystko, co w mojej mocy.
Cześć, tu Dorota.
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
Dzień dobry, tvn.pl.